Że próżniak. Tak, i teraz będziemy odprawiać gusła, jak Rafał mówi, i mamy tak, łyżkę, czyli
Ale to telefon jak położysz, to może...
zostanie kucharzem.
Telefon też połóż, Daniel. To będzie, że pracownik
Czemu mamo to przestawiasz?
Bo tak to będzie widział tylko jedno, a tak to ma
biurowy.
Dobra, mamy tak, telefon komórkowy
wszystko tak.
Szef firmy.
to będzie szef firmy, łyżka to będzie kucharz, koperta to będzie lekarz, kluczyki od samochodu to będzie kierowca wyścigowy, piłkarz i próżniak.
Kierowca Firsta.
I puszczamy młodego.
Puść go na środku.
Niech on sobie to zobaczy.
Do czego dojdzie najpierw? Proszę bardzo, kierowca wyścigowy! Kierowca wyścigowy!
Zastanawiał się długo.
Ale lewa ręka poszła na kopertę.
Tak.
O!
Jest, druga jest koperta.
Druga koperta, dobrze.
Druga była koperta, czyli może być ewentualnie kierowcą i lekarzem.
To kierowca lekarz.
Jest. Oj.